Niestety toczę walkę z wiecznym plenerem. No niestety. No powiem wam, że musi tak w końcu najść. O Boże, bardzo jasno jest, dobra. Musi tak w końcu najść, ale nie wiem, co nagrać na odcinek i bardzo bym chciał, żebyście mi powiedzieli, co nagrać, żeby wam się nie nudziło nic, żeby było fajnie, bo już niektórzy to widać, że im się nudziło i odsubskrybowali mój kanał, bo tylko Wieczny Plener polecał. Mm, Wieczny Plener ma więcej subskrypcji, ja bym nie przegania. I bardzo by mi się potrzeba, bardziej by mi się, bardzo, bardzo by mi potrzeba było się jakoś, nie wiem, zbuntować nad nim, bo on ciągle mówi, ty jesteś cheaterem, kiedy ze mną przegrywa. On ciągle tak mówi. Na odcinkach tak nie mówi, bo pewnie się boi. Um, u mnie na odcinku raz tak powiedział, ale niestety wy tego nie słyszycie. I nie każdy ma upewnienie, czy ja tak powiedziałem, czy on tak powiedział. Więc no. Taka sprawa jedna dotycząca mnie i Wiecznego Plenera. No niestety my wiemy, kto powiedział. Ja i Wieczny Plener wiemy, kto to powiedział. Wiemy, że to on powiedział, ale wy nie wiecie tak za bardzo, kto to powiedział, dlatego że wy nie słyszeliście nikogo w tej akcji. Nie słyszeliście. Bo Wieczny Plener się boi takich rzeczy mówić w prawdziwym odcinku. Yy, ja bym taki, ja się nie boję, ale bym takich rzeczy nie powiedział. Więc taka sytuacja się nam stała niedawno. Wtedy, kiedy nie polecałem Wiecznego Plenera. Tak. On odłączył ode mnie z ekipy. Pamiętam. Nie mam z nim kim grać i w ogóle. No i tak to się dzieje. Muszę nagrywać odcinek. Taki bardziej trochę będzie smutny odcinek, ale muszę nagrywać odcinki. No to w końcu moja praca taka. No i Wieczny Plener, jeśli to oglądasz, to się przyznaj, że to tak naprawdę byłeś ty. Niech się przyznam, no. Nie mogę po prostu wytrzymać tego, że ktoś siedzi w cieniu Wszyscy myślą, że to ja tak powiedziałem, a to tak naprawdę on tak powiedział. I to jest naprawdę niefajne, powiem wam z jednej strony. A z drugiej strony, no nawet niezła obrona, ale no niech też pamięta, że straci później swojego kolegę, jak będzie się chciał z nim pogodzić. Nie na przykład już straci, jak będzie się chciał ze mną pogodzić już. Będzie mówić ciąg, a wcześniej mówił, że to tylko ja. No i już nie będzie moim kolegą, tylko inaczej nazywanym wrogiem totalnym. Nie wiem, co za bardzo mówić dzisiaj. Wczoraj poszedłem spać o pierwszej coś tam, a wstałam o dziewiątej coś tam, więc nie jest to też najlepsza pora, żeby wstawać tak. Ale dla moich widzów wszystko, nie? Codziennie nagrywam dla was odcinki, a Wieczny Plener chyba, nie wiem, on już prawie w ogóle nie nagrywa odcinków. On w ogóle prawie nie nagrywa. I nie wiem, co się dzieje. Mogą różne rzeczy się dziać. Naprawdę różne. Więc możecie wpaść do niego na kanał i zapytać go niektórzy, co, co on robi i udawać, że jesteście jego widzami. Please. Bo ja tak za bardzo... Nie no, żartuję oczywiście. Jesteście też ka- jakimiś... Nie wiem. Wy macie swoje życie, ja mam swoje życie i tak to się toczy. Ale ja wam oczywiście życzę jak najwięcej kolegów, żebyście nie mieli żadnych kłótni z kolegami i w ogóle. I pamiętajcie, najważniejsze. Nie bijcie też jednego z klasy. Wiem, że zawsze się ktoś taki znajdzie, którego byście chętnie chcieli uderzyć, ale najpierw pomyślcie wtedy, hmm, może ten gościu jakoś... Nie wiem, może ten gościu nie jest taki zły. A może powinienem się z nim zakolegować? Ja mam takiego innego gościa w klasie. Nienawidzę go, to prawda. To prawda. Ale jest naprawdę fajny. Chociaż wkurzający, ale fajny jest. Więc no. Pomyślcie też, co on robi, a nie, pomyśl, nie myślcie o tym, co inni myślą, tylko pomyślcie o tym, co wy myślicie. Bo ja tak miałem w klasie pierwszej i skończyło się jak na razie naprawdę źle, ale później się z tego poprawiłem. Naprawdę. Było okropnie.
I taka prawda o wiecznym plenerze. Znaczy, jeszcze to nie cała prawda. Najprawdziwsza prawda o wiecznym plenerze jest taka, że on tak naprawdę... Pamiętacie ten odcinek, kiedy pokazywał please, zostaw suba? Pamiętacie tą łapkę? Że Tycoon nagrywał z Robloxa? Pamiętacie? Myślę, że niektórzy wolą wiecznego plenera i bardziej pamiętają niż moje odcinki, ale no. Mm. Nie wiem, że bardziej wolicie wiecznego plenera niż mnie, ale... No trudno. Takie życie, nie? I tak inaczej ogólnie. Wieczny plener w pierwszej klasie. <clears throat> Bo to nie była w pierwszej klasie, nie wiem. Chyba tak, chyba nie. Ale słuchajcie. Dobra, wam tego nie będę chyba mówić. W następnym jak będziecie mnie, jak zostawiajcie łapki. Dobra, nie, nie będę też maniaczyć jak wieczny plener. Możecie zostawić, możecie mnie. Możecie zostawić łapkę w dół, jak wam się podoba ten film i w ogóle. Ale nie mówię, żeby zostawiać, żeby trzeba zostawiać łapki w górę. Bo to, znaczy wiecie, <clears throat> to wasze życie i wy swoim życiem rządzicie. Więc ja wam nie mogę rozkazywać, żebyście mi dali łapki w górę. Inni youtuberzy też, to jest tylko wasza prośba. Znaczy, to jest tylko do was prośba. I pytanie, czy zostawicie. Ale to nie jest tak, że jak myślicie niektórzy. Ale wieczny plener naprawdę chce same łapki w górę. Znaczy, dobra, możecie myśleć, że to ja chcę łapki w górę i w ogóle. Ale tak naprawdę to wieczny plener prosi tylko o łapki w górę. Możecie mnie odsubskrybować, możecie wszystko mi zrobić. Ale zostanie youtuberem to było moje największe marzenie. Takie naj... ever, ever. To nie było takie marzenie, że sobie wymyślone jakieś, tylko najprawdziwsze. Od kiedy zacząłem oglądać YouTube'a, to było moje marzenie. A wieczny plener po prostu chciał zostać youtuberem. Po prostu sobie tak chciał zostać youtuberem, zarabiać i tyle.
No, no i tyle. Ja nie słyszałem ani razu w pierwszej klasie, drugiej, trzeciej, czwartej nawet, do której teraz chodzimy, nie słyszałem ani razu, żeby mówił, że jego ma- największym marzeniem jest, żeby zostać youtuberem. Nie słyszałem, że nawet to jest jego marzenie. Więc coś takiego chciałem tylko wam powiedzieć. I do widzenia, do następnego odcinka i pa pa!